Zestawienie sprzedaży nowych samochodów na rynku europejskim to niekończąca się kaskada liczb. Specjalnie dla Was wyłowiliśmy z niej wielkich przegranych, czyli modele, którym w 2021 roku wiodło się szczególnie słabo. Miejsce 10. Jaguar XE. Wielka nadzieja Jaguara ma spore problemy. W 2021 roku model XE sprzedawał się w Europie gorzej nawet od niszowego F-Type'a. Ogółem w zeszłym roku kupiono zaledwie 1903 Jaguary XE. To aż ponad 60 razy mniej od BMW serii 3 i blisko 29 razy gorzej niż Audi A4. Nawet Alfa Romeo Giulia, która w 2021 roku nie była raczej rynkowym hitem, sprzedawała się przeszło 3 razy lepiej niż Jaguar XE. Miejsce 9. Renault Espace. Legenda się kruszy. W 2021 roku w Europie kupiono zaledwie 2863 sztuki Renault Espace. Jeszcze rok wcześniej sprzedaż wyniosła ponad 4300 sztuk. I nie jest to jedynie wina ogólnie zmniejszającego się zainteresowania minivanami. W końcu konkurencyjne Citroën Space Tourer i Peugeot Traveler sprzedawały się prawie 3 razy lepiej. Ford Galaxy zanotował w tym czasie 1,5 raza większy wolumen, a Mercedes klasy V blisko siedmiokrotnie większy. 2863 sztuki sprzedanych Espace to niewiele więcej niż sprzedaż niszowego sportowego Alpine A110, 2419 sztuk. Plasującego się w tej samej klasie co Espace SUV-a Renault Koleosa kupowano prawie 2 razy częściej niż legendę minivanów, a popyt na Porsche Cayenne był prawie 5,5 raza wyższy. Miejsce 8. Honda CR-V. Honda CR-V to kolejny doskonale rozpoznawalny samochód, który nie najlepiej sobie radzi na europejskim rynku. W 2021 roku sprzedano tylko 16 913 sztuk tego modelu. To jedynie o 1290 aut więcej od Porsche Cayenne. A jak zainteresowanie Hondą CR-V wypadło na tle bezpośrednich rywali? Mazda CX-5 sprzedawała się prawie 2 razy lepiej, Toyota RAV4 ponad 6 razy lepiej, a Hyundai Tucson blisko 9 razy lepiej. Za to w Stanach Zjednoczonych Honda CR-V jest hitem. W 2021 roku jej sprzedaż w USA była aż przeszło 21 razy wyższa od europejskiej. Miejsce 7. Mercedes CLS. Czyżby formuła dużego, tak zwanego czterodrzwiowego coupé Mercedesa się wyczerpywała? W 2021 roku w Europie kupiono zaledwie 1994 Mercedesy CLS. To tylko 0,3% ogólnego wolumenu tej firmy na Starym Kontynencie. W 2012 ten odsetek wynosił aż 2,1%. Porsche Panamera sprzedawało się w tym czasie 2,5 raza lepiej, a Audi A7 nieco ponad 2 razy lepiej. Mercedesowi CLS na pewno nie pomaga wewnętrzna konkurencja w postaci bardziej sportowego modelu AMG GT Coupe, choć zainteresowanie nim i tak znajdowało się na zbliżonym poziomie do CLS-a. Za to Mercedes klasy E był aż 26 razy częściej kupowany niż CLS.
Miejsce szóste. Audi A8. Topowe Audi miało słaby rok. Przez cały 2021 w Europie sprzedano jedynie 2793 sztuki Audi A8. To blisko dwa razy gorzej od BMW serii 7 i aż 4 razy słabiej niż Mercedes klasy S. Zresztą ten ostatni model to istny hit wśród luksusowych sedanów. W zeszłym roku na starym kontynencie cieszył się on większą popularnością niż Audi A8 i BMW serii 7 razem wzięte. Miejsce piąte. Skoda Scala. Fabia jest hitem, Octavia jest hitem, a plasująca się między nimi Scala jakoś nie. Konkurencyjna Toyota Corolla sprzedaje się ponad 3,5 raza lepiej niż Skoda Scala. Kia Ceed ma dwukrotnie wyższy wolumen od czeskiego rywala, a Hyundai i30 cieszy się blisko półtora raza większym zainteresowaniem. Skoda Scala przegrywa też z własnym SUV-em, czyli również kompaktową Skodą Karoq. W 2021 roku sprzedano w Europie prawie dwa razy więcej Karoqów niż Skal. W 2021 roku sprzedano w Europie prawie dwa razy więcej Karoqów niż Skal. Miejsce czwarte. Toyota Prius. Legenda samochodów hybrydowych ma się w Europie zwyczajnie kiepsko. W 2021 roku kupiono tu zaledwie 2798 sztuk Toyoty Prius, czyli aż o 20 razy mniej niż w USA. Na starym kontynencie Prius był więc średnio 1 na 250 sprzedanych Toyot. Corollę kupowano aż 51 razy częściej. Dla porównania w Stanach Zjednoczonych różnica między Corollą a Priusem była znacznie mniejsza. Pierwsza wyprzedzała drugiego jedynie czterokrotnie. Nawet Porsche 911 sprzedawało się w Europie prawie 6 razy lepiej od Toyoty Prius. Prius natomiast zanotował niższą sprzedaż niż niektóre luksusowe firmy. W 2021 roku na starym kontynencie kupiono 2949 Bentleyów i 5010 sztuk Ferrari. Miejsce trzecie. Ford Fiesta. Praktycznie przez całą poprzednią dekadę, czyli w latach 2011-2019, Fiesta była najlepiej sprzedającym się Fordem w Europie. W 2021 roku spadła na czwarte miejsce. Forda Fiestę wyprzedziły tym samym Puma, Kuga i Focus. Na domiar złego popyt na ten samochód spadł ze 155 tysięcy sztuk w 2020 roku do jedynie 83 tysięcy w 2021. Ford Fiesta ma też coraz niższy udział w europejskiej sprzedaży tej firmy. Między 2010 a 2021 roku spadł on z 36 do zaledwie 15,6%. To głównie efekt coraz większej popularności SUV-ów tego producenta. Miejsce drugie. Volvo S60. Sedany Volvo zawsze były w cieniu wersji kombi, a kiedy firma poszerzyła gamę o SUV-y, ich popularność zmalała jeszcze bardziej. W 2021 roku Europejczycy kupili zaledwie 4549 sztuk Volvo S60, to aż 9 razy mniej od kombi V60. Tym samym czterodrzwiowa wersja stanowiła zaledwie 9,9% sprzedaży całej serii S i V60. Jeszcze gorzej S60 wypada na tle reprezentującego ten sam segment SUV-a, czyli Volvo XC60. W 2021 roku na starym kontynencie XC60 sprzedało się prawie 16 razy lepiej niż S60.
Miejsce pierwsze BMW Serii 6 Gran Turismo. Niegdyś sportowe auta, a dziś ogromny rodzinny liftback. Szóstka w 2017 roku przeszła wielką i zaskakującą metamorfozę. W 2021 roku była zaś najgorzej sprzedającym się modelem tej firmy w Europie. Popularność BMW Serii 6 Gran Turismo zamknęła się w liczbie zaledwie 1275 sztuk. Tym samym statystycznie zaledwie co 500 nowe BMW kupione w 2021 roku w Europie było szóstką. Od BMW Serii 6 Gran Turismo lepiej sprzedawało się np. Ferrari F8 Tributo i to aż prawie półtora raza. BMW Z4 było 6 razy popularniejsze od szóstki, BMW X6 8 razy, a spokrewnione z nią BMW Serii 5 sprzedawało się prawie 41 razy lepiej.